Czyli zadanie 16. Pytanie jest takie, ile zer na końcu ma liczba powstała z iloczynu 15 kolejnych liczb naturalnych? Zastanówmy się, jak powstają nam zera na końcu. Na przykład jak mam taką, powiedzmy, jak mnożę takie liczby, 30 razy 20, to czy jestem w stanie stwierdzić, ile ona ma zer na końcu? No jestem w stanie. Tyle. Pytanie, czy jakbym miał coś takiego, powiedzmy, czy teraz ja wiem, ile jest zer na końcu? Czy muszę wymnażać? No oczywiście nie muszę, bo z tych liczb nie otrzymam zer na końcu. Stąd otrzymam tylko, więc to jest ileś i dwa zera na końcu. Tak, bo pamiętajmy, że mnożenie, no myślę, że znamy te techniki takie szybkiego mnożenia, że to się tak mnoży, że wystarczy pomnożyć, to jest jakaś liczba, jakaś duża, która nie ma zera na końcu i ją się jak mnoży przez 100? No po prostu się dopisuje dwa zera i tyle. Dobra, tylko trzeba uważać na jeden przypadek, na przypadki, kiedy ostatnie cyfry są takie, że utworzą nam zera. No bo zauważmy, że jakbym na przykład już napisał tyle, no to teoretycznie tutaj zera nie widzimy, ale wiemy, że jak pomnożymy 112 razy 445, no to ostatnie będzie 0. Tak? Czyli tu otrzymujemy 0. Więc na takie przypadki trzeba uważać. To są przypadki typu 2 razy 5, 4 razy 5, tak? 6 razy 5, 8 razy 5 i tyle. Dobra. No to pytanie, ile takich przypadków jest wśród liczb od 1 do 15, tak? No może rozbijmy sobie je na takie mniejsze przypadki. No to tu mamy nawet na tyle łatwe, że 2 i 5 występuje, to jest 10. Razy ile? Razy 1, razy 3, razy 4, nawet nie trzeba tego liczyć, wiemy, że tu zera na końcu nie ma, ale to jest no 12. Dobra, co dalej? Powiedzmy, że pomnóżmy sobie kilka kolejnych liczb, no to co tutaj? 6 razy 7 to jest 42, 8 razy 9 to jest 72, czyli 42 razy 72 na pewno nie ma na końcu zera, więc nawet nie interesuje mnie, ile to jest. No ale razy 10 to jest liczba, która na końcu ma na pewno 0. Jedno. No i jeszcze liczby 11, 12, 13, 14, 15. No to jak tutaj jest? Znowu mamy tę sytuację, gdzie jest 2 i 5, tak? Czyli 12 razy 15. Tak, to nawet można policzyć, ile to jest, to jest 180. A 11 razy 13 razy 14, ile to jest? No, nie interesuje nas to, ale wiemy, że na końcu to nie ma zera, no bo 1 razy 3 jest 3, 3 razy 4 12, więc na końcu ma dwójkę. Czyli to jest coś tam i jedno zero. No i teraz otrzymaliśmy trzy liczby, tak, ja sobie rozbiłem na trzy mniejsze przypadki, każda z nich ma 0 na końcu, mnożę trzy liczby przez siebie, które mają po jednym zerze, więc na końcu ona musi mieć na pewno 3 zera.
I tyle. Tak, no oczywiście nie trzeba było tak szczegółowo tego wszystkiego tutaj, po prostu trzeba było znaleźć te wszystkie przypadki, gdzie otrzymujemy 0, czyli 2, 5, 12, 15, no i dziesiątka się pojawiła. Dobra, zadanie 17, zobaczmy. Kości człowieka nie da się policzyć na palcach jednej ręki. Gdybyś chciał je policzyć na palcach 40 rąk, to i tak zabrakłoby jeszcze 6 palców. Z ilu kości składa się szkielet człowieka? No jeżeli ktoś zna biologię, no to może od razu odpowiedzieć, nie licząc, nie? No bo raczej muszą ułożyć tak zadanie, że się zgadza. Dorosły człowiek ma 206 kości. No tu zakładają, że dorosły, no bo na przykład nastolatek ma dużo więcej. No, ale dorosły ma 206, no ale policzmy, to nie jest trudne zadanie. No, skoro liczymy na palcach 40 rąk, to pytanie, ile ma palców ma 40 rąk? No 40 razy 5, bo każda ręka ma 5 palców, no to jest 200. No i wtedy zabrakłoby jeszcze 6 palców. No, czyli w takim razie tych kości musiało być 206. I tyle. Dobra, zobaczmy zadanie 18. Zadanie 18 mówi tyle, że liczbę 4 można zapisać jako sumę dwóch liczb pierwszych. No zgadza się, 4 równa się 2 plus 2, a liczba 2 jest pierwsza. Przypomnijmy, że liczba pierwsza to jest taka, która ma dokładnie dwa dzielniki, czyli tylko jeden i samą siebie. Tak? Wykluczamy stąd jedynkę, bo w jedynce i ta sama ona i jedynka to jest ta sama liczba, więc jedynka ma tylko jeden dzielnik. Dlatego lepiej podawać definicję liczby pierwszej, że to jest liczba, która ma dokładnie dwa dzielniki, bo wtedy wykluczamy jedynkę. No i pytanie, ilu liczb mniejszych od 20 nie da się zapisać jako sumy dwóch liczb pierwszych. Oczywiście tu nie wiem, czy tak napisali w zadaniu, czy ja po prostu źle przepisałem, ale oczywiście chodzi pewnie o ilu liczb naturalnych, tak? No bo liczb mniejszych od 20, no to jest nieskończenie wiele liczb mniejszych od 20, których nie da się zapisać jako sumy dwóch liczb pierwszych, tak? I liczb naturalnych, więc będziemy sprawdzać od 0 aż do 19. To tak, to nie jest trudne zadanie. Można sobie wypisać parę początkowych liczb pierwszych. Najmniejsza liczba pierwsza to jest 2, później mamy 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19. I na pewno większe nam nie będą potrzebne, no bo my tylko do 19 sprawdzamy, czy to się da rozbić na dwie, na sumę dwóch. I teraz mamy sprawdzić, czy które liczby od 0 do 19 dają się zapisać jako sumę dwóch liczb pierwszych, a które nie. To nie jest trudne, więc ja nie będę tego tutaj omawiał. Każdy może sobie samemu spróbować wszystkie po kolei, ale ja niektóre od razu wyrzucę, korzystając z czegoś takiego, co się nazywa hipoteza Goldbacha.
Jak ktoś nie wie, co to jest, to można sobie sprawdzić. Ta hipoteza mówi tyle, że każda liczba parzysta większa niż 2, czyli 4, 6, 8 i tak do nieskończoności, da się zapisać jako sumę dwóch liczb pierwszych. Właśnie o tym mówi. I teraz tak, hipoteza Goldbacha, no to jest hipoteza, czyli to nie jest coś, co jest potwierdzone, ale czyli to jest twierdzenie, znaczy no to jest właśnie hipoteza, która jeszcze nikt nie udowodnił tego, żaden matematyk, a już od bardzo długo ten problem wisi i nikt go nie rozwiązał. No ale komputery już sprawdziły do wszystkie liczby parzyste aż do iluś tam biliardów czy iluś i się cały czas zgadza. No ale wciąż to nie jest formalny dowód, że tak będzie zawsze. No ale wiemy, że dla takich małych się na pewno zgadza, więc ja od razu wykluczam w takim razie wszystkie liczby parzyste większe niż 2, tak? Bo je się da zapisać jako sumę dwóch liczb pierwszych. A my mamy, których się nie da. No to sprawdzajmy. 0 się nie da, 1 się nie da, 2 się nie da, na pewno, no bo najmniejsza liczba pierwsza to jest 2. To teraz pytanie, czy trójkę się da. No trójka to jest 2 plus 1 i nie da się inaczej rozbić na sumę dwóch liczb naturalnych, a jedynka nie jest pierwsza, więc też się nie da. Teraz czwórkę się da, wiemy, piątkę. Piątka to jest 3 plus 2, więc się da. Szóstkę się da, siódemka to jest 5 plus 2 na przykład. I piątka i dwójka są pierwsze. Ósemkę się da, dziewiątka. Dziewiątkę też się da, bo to jest 7 plus 2, później 11. No i 11 chyba nie da, no bo to by musiało być tak, 2 plus 9, ale 9 nie jest pierwsza, albo 4 plus, tak, no 4 plus 7, no bo jedna z nich musi być na pewno, no tak, no to 4 plus 7 się nie, 4 nie jest pierwsza, później by było, aha, no bo jeszcze mógłbym sprawdzać oczywiście po drodze 3 plus 8, ale 8 też nie jest pierwsza, 4 plus 7, 5 plus 6, no i później już by się powtarzało, 6 plus 5, 7 plus 4, więc nie da się jedenastki. Dobra, dwunastkę się da, trzynastkę. Trzynastka to jest 11 plus 2 na przykład, więc się da. Czternastka się da, to wiemy. Piętnastkę się da. Czy się nie da? Piętnastka, no to jest 13 plus 2, więc się da. 16 się da, 17, no to zostało jeszcze tylko 17 i 19 sprawdzić. No to 17 to jest 17. No, 17 się chyba nie da, bo to by musiało być tak, albo no 16 plus 1 nie, 15 plus 2, 15 nie jest pierwsza, 13 plus 4, no to też nie, 11 plus 6, no to też nie, tak, 9 plus 8 też nie, no i tyle, no nie, nie da się, czyli 17 też się nie da, 19 się da, bo to jest 17 plus 2, no i tyle, czyli mamy tyle liczb naturalnych mniejszych od 20, nie da się zapisać jako sumę dwóch liczb pierwszych, 6.